Oglądam Caroline i Max, wielkie welby ziomalki z from U S A, w serialu Two Broke Girls, bardzo inspirujący, piękny, pokazujący osadne życie ludzi siebie wzajemnie uznających w swoim zachowaniu, stanowieniu swojej zdrowaśności. I tak sobie myślę, jakbyśmy byli w dżungli, to ja bym był z Max, jak z Max z Duchem Bożym przy jej ta duchowość przekazała, to raz robiłbym to z Max, a raz z Caroline. I to tej samej nocy właściwie, znając swoje możliwości, bym to robił. Potem byśmy spali sobie utuleni razem i właściwie to mielibyśmy w tą wielką radochę w tym i ugodę, ugodkę, wiele dzieci, jak i muzułmanie mają. To jakby to przeliczyć, że miałbym dwa seksy, stosunki seksualne w przeciągu jednej nocy i to takie długaśne. Nie, że szybko, szybko, na szybko, byle jak najszybciej zasnąć, tylko tak długaśniej. No to tak wartościując noc każdą, minione trzy lata bez takiego seksu, nawet z jedną, co już będzie wielkim wow dla mnie, to jest dla mnie przeogromną stratą. Większą stratą niż straty milionerów na ich interesach. Tak to się rozumuje. W stanowieniu swej tożsamości ewolucyjnie, ewolucyjnej.